Tak wygląda grób Leonarda Pietraszaka. Nie ma ani jednego znicza, ani kwiatka. Jeszcze niedawno miejsce pochówku Leonarda Pietraszaka, 86 litrów, tonęło w kwiatach i zniczach. Teraz świeci pustkami. Na szczęście nie ma w tym nic niepokojącego i z pewnością niebawem skromny drewniany krzyż z metalową tabliczkę zastąpi godny wielkiego aktora nagrobek. Urnę z prochami Leonarda Pietraszaka, znanego m.in. z seriali Czterdziestolatek czy Czarne chmury, 7 lutego złożono w grobie rodzinnym aktora na cmentarzu starofarnym w Bydgoszczy. Zgodnie z wolą zmarłego został on skremowany i pochowany u boku ukochanej mamy Janiny. Choć bliscy aktora poprosili żałobników, by nie przynosili kwiatów na grób, lecz wpłacili datki na rzecz Domu Artystów Weteranów Scen Polskich w Skolimowie, podczas ostatniego pożegnania nie zabrakło wieńców i zniczy. Niedawno, zgodnie z tradycją, że po 6 tygodniach należy posprzątać grób, wszystko zniknęło, a to oznacza, że rodzina niebawem zafunduje mu godny nagrobek. Z pewnością o artyście nie zapomną także władze Bydgoszczy. Świętej pamięci. Leonard Pietraszak był honorowym obywatelem miasta i jego wielkim przyjacielem. Miastu bardzo zależy na jego godnym upamiętnieniu, natomiast żadne wiążące decyzje co do formy tegoż jeszcze nie zapadły, mówi Super Expressowi Marta Stachowiak, rzecznik prasowy Urząd Miasta Bydgoszczy. Być może gwiazdor w przyszłości doczeka się też ulicy nazwanej jego imieniem. Kwestie nazewnictwa to kompetencja Rady Miasta. Taka sprawa powinna być poparta dyskusją i konsensusem, dodaje.